Cześć, z tej strony Rafał. Dzisiaj temat bardzo ciekawy, bo o elevator pitch, czyli o tym, jak dosłownie w dwadzieścia trzydzieści sekund sprzedać swoją rozmowę, swoją osobę albo swoją firmę czy produkt. Więc bez przedłużania zaczynajmy, bo wiem, jaki to dla wielu osób jest problem.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone jest coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Na wstępie kliknij teraz subskrybuj, żeby algorytm YouTube nie chował przed Tobą cennych treści. Co to jest elevator pitch? To trzydziestosekundowy zapadający w pamięć opis tego, co robisz i co sprzedajesz. Celem jest zdobycie zainteresowania drugiej strony, a nie przekonanie osoby, z którą rozmawiasz, że powinna Ciebie zatrudnić albo kupić Twoje rozwiązanie w tej chwili. Elevator pitch nigdy nie jest okazją do zawarcia transakcji. To okazja, aby złapać więcej uwagi i czasu potencjalnego klienta. To krótkie wprowadzenie do Ciebie, do Twojej firmy i do tego, jak możesz pomóc potencjalnemu klientowi. Więc używaj go na imprezach networkingowych, konferencjach, czy podczas rozmów telefonicznych, a nawet w rozmowach kwalifikacyjnych bądź targach pracy. Skoncentruj się na celu, to jest pomagam firmom takim jak Twoja w zwiększeniu produkcji nawet o czterdzieści jeden procent bez dodatkowych kosztów i zawsze zakończ C T A, czyli wręczeniem wizytówki lub połączeniem się na social media. Pamiętaj również, aby być angażującym i przyjaznym, a także ćwicz swój elevator speech bądź pitch, aby był czysty, zwięzły i zgodny z Tobą. Historia Elevator Statement. Istnieje wiele teorii na temat, jak i kiedy powstał elevator speech. Jedną z nich jest historia z lat dziewięćdziesiątych, kiedy to mamy dwie postacie, Ian Rosenzweig i Michael Caruso. Caruso był redaktorem Vanity Fair i próbował przedstawić Jen, która była jego przełożonym, pomysł na fabułę. Niestety nigdy nie miał wystarczająco dużo czasu, by to zrobić, bo jego przełożona była ciągle w ruchu. Tak więc, aby przedstawić swoje pomysły, Caruso dołączał do swojej przełożonej podczas krótkich, wolnych chwil, które ona wtedy miała, na przykład właśnie podczas przejażdżki windą. W ten sposób powstała koncepcja Elevator Pitch, jak mówi Rosenzweig. Druga historia dotyczy Philipa Crosby, autora The Art of Getting Your Own Sweet Way z siedemdziesiątego drugiego roku i Quality is Still Free z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Crosby sugerował, że każdy powinien mieć przygotowane o sobie krótkie przemówienie, które dostarcza zwięzłych informacji o tym, co ta osoba robi. Crosby pracował w I T T, International Telephone and Telegraph, jako dyrektor do spraw jakości i chciał przekonać prezesa firmy do swojej koncepcji.
Podobno przemówienie Crosby'ego było na tyle skuteczne, że po wyjściu z windy poproszono go, żeby przygotował pełną prezentację dla wszystkich dyrektorów generalnych. Istnieją jeszcze inne koncepcje, na przykład ta pochodząca od Elisha Graves Otisa, który to zajmował się bezpieczeństwem wind i był wynalazcą mechanizmu, który miał ratować w przypadku przerwania liny w windzie.
Scale model to illustrate better. A simple elevator rides rails up and down and is held aloft by a simple cable. If the cable breaks, the elevator drops. Otis's elevator had a mechanism between the cable and the elevator car. When there is tension on the cable, the levers retract, allowing the car to move freely. But when the cable breaks, the tension is released, and a spring pushes the levers, engaging the pawls along the rails, holding it securely.
Oczywiście historii jest jeszcze wiele, mianowicie te liczne rodem z Wall Street, gdzie przedsiębiorcy mający pomysły albo osoby chcące coś sprzedać grubym rybom miały bardzo mało czasu, żeby przedstawić swoją ideę. Poważni inwestorzy wysiadali ze swojej limuzyny, szli do windy, a z niej do swojego biura. Więc taka osoba miała bardzo mało czasu, żeby tą, tego inwestora zainteresować. Dosłownie tyle czasu, ile trwała podróż samą windą. Wskazówki, jak przejść przez całą procedurę tak, aby wypaść jak najlepiej. Po pierwsze, opanowanie, mówienie przy jednoczesnym okazywaniu pasji do tematu, to demonstruje pewność siebie i kompetencje. Po drugie, nie wahaj się i nie jąkaj tak zwaną improwizowaną przemową, gdy następnym razem będziesz mieć okazję porozmawiać z wpływowym twórcą w branży, bądź po prostu przygotowany ze swoim elevator speechem. Po trzecie, twórz i ćwicz swoje elevator pitche. Oczywiście zacznij już teraz, nigdy nie wiesz, kiedy nadarzy się kolejna wielka okazja. Po czwarte, networking biznesowy to zawsze, ale to zawsze sytuacja, kiedy wizytówkę musisz umieścić w dłoni innej osoby. Pamiętaj, żeby poświęcać taką samą uwagę temu, jak opisujesz siebie i swoją firmę, jak w przypadku odpowiedniego ubioru do pracy, brandingu czy projektowania produktów. Możesz wykorzystać elevator speech do wszystkiego, od znalezienia pracy, aż po awans, pozyskanie nowego klienta albo inwestora. Elevator pitch ma swoje miejsce we wszystkich obszarach komunikacji biznesowej. Kolejny punkt to wyprzedzanie konkurencji i zarządzanie rywalizacją w branży, co oznacza, że zawsze prezentujesz się w jak najlepszym świetle. W dalszej części tego filmu podam przykłady popularnych wariantów. Na początek skorzystajmy jednak z podstawowego szablonu Elevator Pitch.
Więc jak wygląda szablon? W internecie można znaleźć oczywiście wiele wariantów konspektu i przykładów, jednak aby wszystko było proste, zacznę od mega skutecznej metody omówionej na jednej z prezentacji Harvard M I T. Po pierwsze, przedstaw problem, po drugie, przedstaw swoje rozwiązanie, po trzecie, wyjaśnij, dlaczego ludzie powinni Ci ufać, po czwarte, opisz swoją propozycję wartości i piąte, zaproponuj wezwanie do działania, czyli tak zwany call to action. W tym szablonie używam najczęściej jednego zdania na punkt, który wymieniłem, aby wyjaśnić w ogóle strukturę tego systemu. Możesz oczywiście delikatnie złamać tą zasadę, ale nie przesadzaj. Pamiętaj, że masz maksymalnie trzydzieści sekund. Kiedy ćwiczysz swoją wypowiedź na głos, to poprawiaj i nagrywaj swoje wypowiedzi, aby brzmiały przyjemnie i precyzyjnie. Pamiętaj tylko, żeby zachować się w tym limicie górnym siedemdziesięciu pięciu, maksimum stu słów. Rozwijmy więc ten szablon. Problem, czyli typ klienta, który często jest frustrowany wysiłkiem włożonym w działanie. Dalej rozwiązanie, czyli Twoje nowe rozwiązanie, ono eliminuje potrzebę starego rozwiązania klienta. Dlaczego? Czyli przez czas trwania typ klienta zaufa i tu dajesz Twojej firmie, że zapewni najlepsze rozwiązania w branży klienta. Dalej mamy wartość. Dzięki Twojemu nowemu rozwiązaniu na przykład możesz wydawać mniej, możesz zarabiać więcej, masz więcej czasu, czy masz więcej pieniędzy, działania. I C T A, czyli zadzwonię, aby dowiedzieć się więcej o Twojej sytuacji. Po prostu chodzi o to, że uzyskujesz informacje kontaktowe i dziękujesz za czas. Oto przykład, jak ja to robię dla swojej agencji reklamowej, jeśli czasu jest naprawdę mało. Jeśli chcesz mieć więcej klientów i czujesz, że możesz rosnąć szybciej, a tego nie robisz, to S E O jest świetnym wyborem. Pracując z naszą agencją nie musisz już się o to martwić i możesz wreszcie skupić się na rozwijaniu swojego biznesu, bo tak to właśnie działa. Długoterminowe rezultaty poprzez fakt, że Twoje pozycje w Google idą do góry. Wymieńmy się wizytówkami i zadzwonię w poniedziałek o czternastej. Proste i skuteczne. Czego unikać? Unikaj truizmów, frazesów, wypełniaczy i hiperboli. Przykład. Cześć, nazywam się Jan Kowalski, jestem tutaj, aby opowiedzieć Wam wszystko o najlepszym systemie C R M, jaki kiedykolwiek zbudowano. Nawet najlepsze technologie Google i Facebook nie mają się jak z nami równać. Dzięki systemowi Workflow C R M dwa zero stworzonemu przez najlepszych programistów na świecie, masz system na miarę dwudziestego drugiego wieku. Jeśli jesteś z nami, to zawsze Twoja firma wypełnia wszystkie zadania.
Nie tylko wiele twierdzeń w tym reklamie, w tym speechu jest mocno przesadzonych, czyli to jest hiperbola, ale użyłem także nieznanych bądź modnych zwrotów bądź terminów branżowych. Zamiast podawać jasną i zwięzłą treść, tak bardzo przerobiłem ten elevator pitch za pomocą różnych bezużytecznych i oczywistych stwierdzeń, czyli truizmów, że nie miałem miejsca na wezwanie do działania. Więc podsumowując, trzymaj się przykładów, które przedstawiłem wcześniej, a zaprezentujesz się i z klasą, i ze stylem. Poświęć niezbędny czas na rzeźbienie, polerowanie i ćwiczenie swojej przemowy. Musisz poświęcić czas i wysiłek, aby oczywiście brzmiało to naturalnie. Gdy masz już przygotowany dobry elevator pitch, to musisz wypróbować go w prawdziwych sytuacjach. Przez to zdobędziesz dopiero doświadczenie potrzebne tak Tobie do ciągłego doskonalenia. Będziesz doskonalić swoje umiejętności sprzedażowe przez całą karierę. Po prostu wyjdź i zacznij rozmawiać z ludźmi już dziś, ćwicząc swój elevator pitch. Przy okazji kliknij teraz subskrybuj, żeby algorytm YouTube nie chował przed Tobą cennych treści. Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie. Rafał Szrajnert.